Pod Gostyninem byliśmy w Okrąglakach. To jest ośrodek wypoczynkowy, nie? Cały ze szkła. Pamiętasz? <laughs> Tu mamy helskie okrąglaki. Ule. Fuj, komary. Ktoś sobie zrobił pole kempingowe, nie tylko co mu wyszło, i zostawił budowę niedokończoną. Tak to wygląda. <coughs> O.
Może miała być recepcja, kawiarnia, jadłodajnia jakaś inna. Wejście by było. Kawiarnia?
Nie wiem, ale dwie kawiarnie obok siebie?
No bo wiesz, to jest całe pole kempingowe, nie? Całe pole kempingowe i to, to co, kawiarnię?
To nie wygląda, to okien tak jakby brakuje tutaj, nie? Wszyscy mieszkał.
Nie, to, to jest niewykończone, zobacz, się zawala ten.
Ale na dole co to miało być pomieszczenie
Mogła być kuchnia. Wiesz, gastronomia to mogła być.
Gastronomia też, nie?
Ale takie wszystkie kształty to jest nawet...
To nie wygląda na takiego pomieszczenia.
Nie, no ciekawe. Znaczy, architektonicznie to jest pereła, nie? Ale co miał na myśli twórca? Twój chce być na YouTubie? A przed nami masz zatoczka. Nie, bo miejscowa zajebista. Nie, bardzo ładna. Ktoś coś tutaj robi, dwa. Może coś się zmieni. Zasypuje trzciny, bo bagnisko. Nie, na moje to jest tak, pięć ośrodków, nie? To jest tak, główny pawilon to mógł być recepcja, a tutaj być ten, restauracyjne. I podawać zamawiano posiłki. Na dole... A nie, przecież tam z przodu są jeszcze ten. Czynne, takie dwa, trzy obiekty, nie? No dobra, nie wiem. Poddaję się.